Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony songoAF i zapraszam na kolejny vlog pod tytułem Poradniki Songa. W dzisiejszym vlogu chciałbym poruszyć dość interesujący temat, który zaczynając swoją przygodę, prawda, z siłownią, każdy z Was jakoś zaczynał i właśnie o tym chciałbym dzisiaj opowiedzieć dla osób, które planują w jakiejś niedalekiej przyszłości, prawda, zacząć treningi. I tak w skrócie, prawda, tutaj chciałbym no, poinformować osoby, które jeszcze nie zaczęły, w jakim kierunku najlepiej patrzeć, co wybierać, co jest najlepsze na sam początek. Także zaczynamy, jeżeli chodzi o ten temat. Jeżeli chodzi o ogólnie początek siłowni, początek przygody, którą zaczynamy, musimy przede wszystkim już, prawda, tutaj nie pomijam już fakt, że już podjęliście taką decyzję, że, prawda, chcecie zacząć ćwiczyć, podoba Wam się to, macie jakiś tam swój cel, to na samym początku, prawda, jest kwestia siłowni. Obecnie teraz, prawda, można powiedzieć, wszędzie jest siłownia profesjonalna oczywiście. Macie wybór też, prawda, zrobienia własnej siłowni. Jest to ogólnie, można zrobić, czy, prawda, pójść na siłownię. Jest to wszystko bardziej, no, prościej jest teraz. Chociaż ja nie wiadomo też, nie wiem, nie mam 100 lat, żebym, prawda, tutaj też mówił, że nie wiem, 90 lat temu było trudno. <laughs> Tylko chodzi o to, że na przykład jak ja zaczynałem ćwiczyć, a to był rok 2005, to no, było troszeczkę trudniej niż teraz akurat. No, były, prawda, osoby, które miały jakieś tam znajomych, którzy, prawda, chodzili na siłownię.
którzy się tym interesowali, prawda, no były już wtedy w tamtym okresie jakieś fora, prawda, w których można się było dowiedzieć dużo rzeczy. Ale tak czy siak mówimy o tym, prawda, 2013 roku. Teraz, prawda, dostęp do informacji jest ogromny. Można, prawda, tutaj dać przykład mojego vloga, gdzie, prawda, ja mogę wam tutaj powiedzieć o różnych rzeczach, o różnych kwestiach, które możecie sobie, prawda, która służy wam jako jakaś tam źródło jakiejś dodatkowej wiedzy lub pomocy. Także no jest to całkowicie inaczej. No jak ja zaczynałem, nie było takich vlogów ogólnie. Było no trudniej, no przede wszystkim. No ale jeżeli chodzi o was, to pierwszą rzeczą jest, prawda, wybór siłowni. Czy to, prawda, chcecie ćwiczyć, prawda, już macie jakiegoś znajomego, który ma tam, nie wiem, siłownię gdzieś i wiedzieliście o tym, ale jakoś nie mieliście ochoty ćwiczyć. I teraz będziecie, prawda, ćwiczyć w warunkach, prawda, takich domowych lub, prawda, wybierzecie jakąś siłownię siebie w mieście, jakimś, prawda, no, z profesjonalnym sprzętem. Jeżeli chodzi o sam początek, to ogólnie najlepszym wyborem jest wybór takiej siłowni, aby wam odpowiadała, prawda? Jeżeli na przykład idziecie na jakąś siłownię i coś, no, nie możecie się odnaleźć, prawda, są różne jakieś powody. Czy to na przykład uważacie, że są jacyś, nie wiem, chodzą duzi kolesie i się czujecie niekomfortowo, no to musicie, prawda, no też jakoś nastawić psychicznie na to, że dopiero zaczynacie i to jest dopiero początek, prawda? Osoby, które tam chodzą i jakoś wyglądają, prawda, są to osoby już z jakimś tam stażem, także to was po pierwsze nie powinno w ogóle martwić wygląd innych. Powinniście się skupić tylko i wyłącznie na treningu, na tym, żeby wykonywać ćwiczenia jak najbardziej technicznie. Na samym początku uczyć się tej techniki, nie kombinować z ciężarami, nie kombinować z ćwiczeniami, robić normalne, podstawowe ćwiczenia. Normalny, prawda, standardowy plan treningowy, split jakiś czterodniowy minimalnie, ćwiczyć całe ciało od góry do dołu. Tutaj też, prawda, nie kombinować typu, prawda, ćwiczenia tylko góry, a po jakichś tam 10 latach stwierdzicie, że no, nogi by pasowało poćwiczyć. Także tutaj To jeżeli chodzi o trening. Jeżeli chodzi o jedzenie, no to tutaj no też nie ma co wymagać od osób zaczynających w ogóle dietę, w ogóle od osób, które uważają ten sport jedynie, traktują go jako, prawda, hobby. Tutaj nikt wam nie mówi, że musicie tą dietę prowadzić, nikt wam nie nakaże, prawda, stosowania diety czy używania jakichś suplementów. Wszystko ma jakiś, prawda, cel. Wy musicie też sobie jakiś cel obrać, co chcecie osiągnąć, jaką sylwetkę. Oczywiście, no też pewnie usłyszycie to od każdej osoby, która chodzi na siłownię, że na początku były jakieś tam, prawda, cele, na przykład tam, nie wiem, dajmy 40 cm w bicepsie i po zdobyciu tych 40 cm w bicepsie okazuje się, że dalej za mało. Także to musicie też wziąć pod uwagę, że jakiś tam cel wyglądowy, że na przykład chcecie mieć tam, nie wiem, sylwetkę jak osoba X, to jeżeli zdobędziecie taką sylwetkę jak osoba X, to będziecie chcieli więcej. Ale tak czy siak, prawda, cel jest naprawdę dobrą sprawą, ponieważ dążycie do jakiegoś tam wyznaczonego punktu i później, gdy już ten punkt osiągniecie, to, prawda, w pewnym sensie już tak, no nieświadomie już ten cel macie osiągnięty i na przykład patrzycie, no, z dnia na dzień na siebie i nie widzicie, że coś takiego, prawda, osiągnęliście. A gdybyście patrzyli wstecz, to zobaczycie, że zrobiliście duży postęp. Więc tak jak mówię, prawda, tutaj jeżeli chodzi o osoby, które zaczynają ćwiczyć, trening na samym początku powinien być tak ułożony, abyście robili podstawowe ćwiczenia. Trening powinien być typowo masowy. Oczywiście tutaj też od waszego też typu budowy, prawda, powinniście stosować przerwy. Ogólnie przerwy nie powinny trwać 2 minut, prawda, no tutaj, no niezależnie od jakiego typu budowy, ponieważ to są strasznie długie przerwy, chyba że na początku, no na początku tak też, no mówię, prawda, no musicie się skupić na technice, jeżeli będziecie robić technicznie, nie będziecie robić, prawda, jakichś dużych ciężarów, bo na samym początku nie zrobicie technicznie dużym ciężarem na 100%, to te przerwy na pewno będziecie potrzebować większe, ale Gdy już, prawda, będziecie mieli ten ciężar odpowiedni do wykonania tam tych 8-10 powtórzeń, to 2 minuty do 2 minut przerwy pomiędzy seriami Wam w 100% powinno wystarczyć. Także tutaj kwestia, prawda, treningu, znaczy początków, to jest, nie ma jakiejś tutaj filozofii obecnie. Przede wszystkim na pewno też należy zapoznać się z materiałem, więc jeżeli chodzi o jakieś tam podstawy treningowe, czy w ogóle związane z siłownią, czy to z dietą, z jedzeniem, z suplementacją, z treningami i z całą tą otoczką, to jest naprawdę informacji bardzo dużo na internecie i to w pewnym sensie, jeżeli chcecie ćwiczyć, jest jakimś tam waszym, na pewno wam da to większą przewagę, jeżeli na przykład się przygotujecie. Ja bym wam właśnie radził przed przystąpieniem do, prawda, pierwszego treningu zapoznać się z materiałem, jak to wygląda prawda, w teorii wszystko i później wszystko realizować w praktyce, ponieważ jeżeli załóżmy dwie osoby, które chcą ćwiczyć w tym samym czasie, na przykład dajmy, że ćwiczysz, ty zaczynasz ćwiczyć i twój kolega zaczyna ćwiczyć i ty się przygotujesz właśnie w teorii, będziesz, prawda, no, wiedział co i jak, jak wszystko działa, jak wykonywać dane ćwiczenia i będziesz robił zgodnie z tymi wszystkimi zasadami. A twój kolega, prawda, przyjdzie i tylko będzie, prawda, wykonywał dane ćwiczenia, tylko jedynie, prawda, będzie robił to, co jest w planie treningowym. Jakoś nie będzie się interesował tym wszystkim, co jest związane właśnie z siłownią, z kulturystyką, prawda. To jeżeli tak staniecie, jeżeli oczywiście, no dajmy dwie takie same osoby, jeżeli chodzi o typ budowy, o przemianę materii, te same, prawda, mniej więcej takie same liczba kalorii dziennie, no to osoba z większym doświadczeniem jest, no to jest jasne, że osiągnie więcej, ponieważ będzie wykonywać wszystko tak jak trzeba, z głową, prawda, jest to przemyślane. I efekty będą z pewnością dwukrotnie większe. Więc to by było na tyle. Osoby, które zaczynają swoją przygodę, oczywiście tutaj można tylko im życzyć owocnych treningów.
I przede wszystkim, prawda, tutaj nie skupiać się na innych, tylko, prawda, robić swoje. A tak naprawdę, ponieważ jest to sport, który kształtuje was przez cały okres, prawda? Macie przykład, jak on się nazywa? Dexter Jackson? Dokładnie pamiętam. No, obecny, prawda, osoba, która wygrała Arnold Classic 2013. On ma bodajże, chyba on jest po 40. On jest, prawda, po 40 i zrobił swoją życiową formę, także życiowe formy robicie, prawda, przez cały czas, także rok, dwa, trzy to są tak naprawdę nic. Musicie ćwiczyć cały czas tak samo, zmieniać, kombinować, uczyć się, prawda, słuchajcie swojego, prawda, ciała, ponieważ ono wam daje wszystkie wskazówki do potrzebnych zmian. Także to było na tyle. Z tej strony songoAF, pozdrawiam.